Pokoju wejściowym od kuchni między pokojem zobaczyłam cień na ścianie. Jakby mężczyznę o długich włosach, tak? No i się przestraszyłam, tak? Po prostu już później byłam <laughs> bardzo zlękniona po prostu.
Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku Po drugiej stronie lustra. Agata
Adriana, witajcie ponownie.
i nasz dzisiaj bardzo fajny gość Marta.
Cześć, Marta.
No i Marta, jakbyś powiedziała parę słów o sobie.
No, jestem z Warszawy. Interesuję się sztuką, sportem, tak?
Jazdą konną.
Tak, i jazdą konną.
Dobrze. No i słuchaj, masz od cholery historii, że tak powiem, bardzo, bardzo takich ciekawych.
No tak, tak.
My żeśmy już tutaj empirycznie doświadczyły właśnie chyba, nie wiem, który to już jest odcinek, ale jakiś chyba z 70 albo 70 któryś i pierwszy raz mieliśmy takie, że tak powiem, atrakcje jakieś techniczne, także tutaj właśnie Marta mówi, że jakieś takie chochliki <laughs> przyciąga do technicznych rzeczy.
No niestety, no.
<laughs>
No, atrakcje były naprawdę niezłe.
Tak jest.
Tak. No ale powiedz, co tam z tych twoich historii paranormalnych?
No to właśnie opowiem wam, tak, jakie miałam doświadczenia w ogóle przez ostatnie lata, tak. Mieszkam, że tak powiem, w nawiedzonym domu, jakby to opisać, tak, że, no nie wiem, nawiedzony chyba, bo po prostu często zdarzały się tam jakieś paranormalne zjawiska. Na przykład kiedyś w środku nocy siedziałam na sofie, to był środek nocy, gdzieś po 12 godzinie. Pudełko przy regale zaczęło się przesuwać po prostu poziomo, jakiś jakby samo, tak? Bez niczyjej jakiejś pomocy się przesunęło, tak? Samo, samoistnie, tak? I tak dość no przesuwało się poziomu po prostu, tak? Poziomo.
Ale coś jakby czułaś oprócz tego, że to pudełko się przesuwało?
No czułam czyjąś obecność, tak jakby, ale to dziwne, bo nikogo nie było w domu, tak? I
A ty cały czas jakby czujesz tą samą obecność, czy to są różne obecności?
to jest ta sama obecność, jakby dwóch jakichś, nie wiem, jakichś istot z innego wymiaru, nie wiem, gdzieś duchów, tak, jakichś.
Ale odbierasz je pozytywnie, negatywnie, neutralnie?
No tak neutralnie, tak?
Mhm.
Neutralnie.
A jeszcze powiedz, geneza jakaś tego domu ogólnie jest? Mamy jakieś podejrzenie, kto to może być?
No szczerze mówiąc nie wiem, bo wiele osób z mojej rodziny już kilka, znaczy niewiele, tylko po prostu kilka osób, które znałam i z rodziny nie żyją, tak? I też jacyś przodkowie, tak? Jacyś w tym domu mieszkali też, tak? Bo tam wcześniej chyba jacyś Czesi mieszkali przed latami 90.
Mhm, okej. No dobra, i teraz proszę ja ciebie, to jest z przesuwającym się pudełkiem, to jest jedno z doświadczeń, bo tych doświadczeń jest znacznie więcej.
No tak. Tak i no miałam taką sytuację, że po prostu w środku nocy nagle jakoś, znaczy nie w środku nocy, tylko po prostu gdzieś około godziny 5, 4 nad ranem zaczęłam słyszeć dźwięk pozytywki i tak, kurczę, dziwne to było, no nie?
To mów. Ale ta pozytywka w ogóle była w domu fizycznie?
Znaczy nie, tam nie było żadnej pozytywki, tak, bo
Nie macie w domu pozytywki?
raczej nie.
I ty to dalej odbierasz neutralnie?
No nie wiem, jaki po prostu mam podejście do tego mieć, tak, bo
Mhm.
no innym razem na przykład no było tak, że jechałam tramwajem i przyjeżdżałam koło cmentarza i to był jakiś wieczór i za mną siedziała tylko jakaś kobieta, a tak jakby te osoby ze cmentarza chciały się skomunikować ze mną i po prostu usłyszałam taki, nie wiem, jakaś osoba zmarła z cmentarza, tak, bo usłyszałam nagle jakiś szept jakiegoś mężczyzny, a odwróciłam się i nie było za mną nikogo, tak, i przestraszyłam się po prostu.
Ale zrozumiałaś przekaz jakby, czy nie?
Znaczy ciężko było to jakoś zinterpretować, bo nie było tego słychać wyraźnie, tak, to był jakiś szept, taki niski głos, szept taki mężczyzny, tak.
Mhm. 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 Mhm.
Innym razem zeszłam do samochodu, to było jakieś późne popołudnie, to była zima, czy nie, to była jesień. No, i zeszłam do samochodu i no siedziałam jakiś czas w tym samochodzie i miałam wrażenie, że coś się porusza za mną i spojrzałam za szybę i po prostu zobaczyłam jakby zjawę taką, Jakby to była kobieta, postać kobiety w jakiejś sukni, tak, czy coś takiego i ona wyglądała jak człowiek, jak kobieta ubrana po prostu w jakieś suknie, tak, tylko że to miało formę takiej poświaty, tak, takiej przezroczystej, tak, tak jak duch po prostu.
Ale to czy przynajmniej coś podobnego, to żeś widziała więcej niż raz z tego, co tam.
Tak, widziałam więcej. Innym razem miałam taką sytuację, że po prostu pudełko, znaczy nie pudełko, tylko przejęzyczam się cały czas, sorry. To była siatka, reklamówka, po prostu papierowa reklamówka. No i nie było otwartych okien, tak, ta reklamówka była jakby na półce, no i ona podskoczyła nagle tak wysoko do góry i upadła na podłogę, na środek podłogi, tak. I mnie to bardzo zdziwiło, tak, bo po prostu mnie to bardzo zdziwiło, tak, bo to przecież przeciągów nie było, tak, okna były pozamykane.
Ale znowu miałaś takie uczucie tej obecności?
Tak, obecności, po prostu jakiegoś ducha, tak.
Mhm. Mhm.
Ale przepraszam, to cię zdziwiło, czy cię wystraszyło? Bo tak mówisz, jakby tak,
No tak, mnie wystraszyło, tak bardziej zdziwiło, prawda, tak.
A jak obrazek się <laughs> zaczął przesuwać, to cię zdziwiło czy przestraszyło?
to
No też miałam taką sytuację, że
No, opowiedz.
wtedy to mnie przestraszyło, tak, bo rozmawiałam po prostu przez telefon, to też było późno w nocy to było i po prostu u mnie w domu są obrazki święte, tak, i matek boskich, tak, i po prostu no, nagle jak rozmawiałam przez ten telefon, to no, ten obrazek zaczął się jakby poziomo przesuwać na ścianie, tak. No i także tak to było, tak.
Wy macie jakieś zwierzęta?
Nie, nie mamy w domu zwierząt.
Ale też nie wystraszyło cię to?
No w sumie trochę wystraszyło, tak, ale później się jakoś tym nie przejmowałam, bo znaczy mi się to dziwne wydawało, tak?
Jak się wtedy
Inni domownicy też doświadczają takich jakichś manifestacji?
No nie, raczej tak.
Tylko do ciebie to przychodzi?
Ale miałam taką jedną sytuację po prostu, że jakby ja byłam na materacu, tak, jakby odpoczywałam, byłam w domu i nagle nóż ze stołu, bo właśnie jedliśmy śniadanie i ten nóż ze stołu po prostu jakby podskoczył do góry i upadł na podłogę, tak?
I tak samoistnie, tak? I przestraszyłam się wtedy bardzo.
No ale to reszta też widziała, że ten nóż tak i co? Nie przyznali się, że też jakieś mają...
No tak, no partner mój, tak, no to z którym mieszkam właśnie w tym mieszkaniu, to też to zauważył i też się przestraszył, tak?
Ale nie przyznaje ci się, że też ma jakieś, że coś mu tam się przesuwa albo widzi jakieś białe damy?
No nie, właśnie nie przyznaję się.
Mhm.
Może rzeczywiście spotykają go takie rzeczy w tym domu, ale jakby nie przyznaje się do tego, tak? I
I wy tam chcecie mieszkać?
<laughs> no szczerze mówiąc nie, bo to trochę przerażające.
<laughs> A jak mówisz, że macie obrazki Matek Boskich, to nie myśleliście o tym, żeby wziąć księdza do tego domu, żeby tam wam oczyścił?
No myślałam o tym, tak.
No i co? I teraz nam padnie zaraz nagranie, <laughs> po prostu już nie no, oby nie, dobrze, cofam. <laughs> No,
No rzeczywiście chyba trzeba po prostu z księdzem się skontaktować i może żeby poświęcił, żeby odgonił te duchy czy demony, czy jakby to, nie wiem jak, co to jest, tak?
spróbować, nie? Bo ciekawa byłam właśnie, czy nie macie psa albo kota, bo zwierzęta też jakby widzą często, nie? I też się jakby zachowują wtedy inaczej. I to był taki ciekawy, inne spojrzenie, nie?
Tak. No tak.
No ale jak nie macie, to się nie dowiemy. Coś jeszcze ci się przypomina?
No tak, no miałam taką sytuację, że po prostu spojrzałam za okno. No też to był wieczór raczej, było późno. Znaczy taki wczesny wieczór, tak? I spojrzałam za okno i jakby zobaczyłam jakby jakieś duchy dzieci, tak? Że no też wyglądały jak dzieci ubrane, tak? Normalnie ubrane w ubranie, tak? Że jakby prawdziwe dziecko, tylko że takie poświata taka biała, tak? Przezroczysta taka. Taka biała, przezroczysta poświata i po prostu nagle te dzieci jakby szły przed siebie, tak? I nagle zniknęły, tak?
A ty w ogóle masz jakby jakieś informacje albo mogłabyś znaleźć, kto tam wcześniej mieszkał?
No z tego, co mój mąż mówi, to po prostu tam kiedyś po prostu przed latami 90.
Czy to jest dom jednorodzinny?
wynajmowali Czesi te mieszkanie, tam mieszkali wcześniej. Że tam Czesi mieszkali, tak?
A wcześniej?
Zaraz nie słyszę.
A wcześniej?
A czy wcześniej wiesz, kto mieszkał?
A wcześniej, jeszcze wcześniej, to nie, tego nie wiemy, tak? To nie wiadomo.
No właśnie, może warto było, a jak stary jest ten dom?
No. Słucham?
Jak stary jest ten dom?
No to jest budownictwo z lat 60. raczej, tak?
A, czyli to nie jest taki przedwojenny.
Przedwojenne nie, raczej to jest budownictwo z lat 60., tak?
Raczej.
Ale nie wiecie też, czy ktoś tam umarł w tym domu, czy o co chodzi?
No nie.
Mhm. Ale ty masz takie, mi się wydaje, sytuacje nie tylko jakby w tym domu, bo tak jak nawet z tym cmentarzem, no to coś przyciągasz jakby.
No tak, tak, tak mi się zdaje przynajmniej, że znaczy nie zdaje się, no rzeczywiście to jest dziwne, tak?
I to się dopiero zaczęło dziać, jak się przeprowadziliście do tego domu, czy wcześniej też miałaś takie sytuacje?
Znaczy nic o tym mi nie wiadomo, bo nikt mi nie mówił nic wcześniej, znaczy osoby, z którymi mieszkam, tak?
Nie, nie, nie. Ja cię pytam, czy ty wcześniej doświadczałaś takich sytuacji, że żeś zobaczyła właśnie jakiegoś ducha czy coś, zanim żeś zaczęła mieszkać w tym domu?
To nie, dopiero jak zaczęłam tam mieszkać, tak?
Aha, okej, czyli to cię jakoś w ogóle otworzyło, bo cmentarz i ten głos był później jakby, tak?
Tak.
Mhm, no to ciekawe. Jeszcze żeś UFO widziała.
No tak, tak, widziałam i no po prostu to była noc wigilijna, tak? To było jakieś 5 lat temu, tak? I no tak, no była to noc wigilijna i jakby późny wieczór wyjrzałam przez okno i po prostu zobaczyłam gdzieś w odległości, nie wiem, stu kilkudziesięciu metrów nad blokami przy działkach po prostu zobaczyłam spodek latający, tak? I on lewitował po prostu nad jakimś blokiem, tak? Tak przy działkach. No i tak lewitował, lewitował, tak przyglądałam się temu spodkowi i no jakby zdawało mi się, że był z takiego materiału jak tytan. Taki,
A czułaś coś?
<clears throat> no tak jakbym się komunikowała telepatycznie po prostu.
To już słyszałam takie historie i co, jaki przekaz żeś otrzymała?
I co dalej?
No jakby przekazali mi, że się boją, tak? Bo przestraszyli się. Tak poczułam, tak, że jakby z daleka, tak, że coś mi przekazują. I poczułam, że po prostu jak patrzyłam się na ten spodek, to poczułam, że oni się po prostu boją i nie chcą, żebym ich zauważyła. No i nagle z prędkością światła odleciał, tak? Tak odczułam, że może się boją, że nie chcą, żebym zauważyła, tak, że tam są.
A nie myślałaś, żeby to nagrać?
No myślałam tylko, że nie, z tej odległości, raczej z takiej odległości by się nic nie nagrało.
Mhm.
No a jakie miałaś
No to był tak jakby no ułamek sekundy, tak, to trwało.
Mhm. A, okej.
No.
Mhm.
Ale co wtedy czułaś? Bałaś się? Czy też się nie bałaś? Czy tam...
No nie, właśnie w ogóle się nie bałam, tak? Byłam jakby przyjaźnie nastawiona, tak? Ale tak odczułam, że może się boją, że mnie zauważyli i ten spodek odleciał po prostu z prędkością światła nagle. Tak szybko, tak.
To bardzo ciekawe, kurczę, szczerze mówiąc.
Mhm.
Bo zwykle to jakby ludzie mają, czy odczuwają jakiś lęk, czy strach. Nie?
No tak.
Ty w ogóle taka jesteś odważna dziewczyna.
No właśnie, że to tak jakoś wszystko...
No kurde, no w ogóle jakby czy tam duch, czy tam to, czy UFO, to mi to tam.
No tak.
No właśnie, bo jaka twoja była reakcja, jak się zaczęło przesuwać to pudełko? Uciekłaś z tego pokoju, nie wiem, krzyknęłaś, czy co?
Nie, po prostu zamknęłam okno i poszłam spać, tak?
<laughs>
<laughs> Znaczy sama się zdziwiłam, dlaczego akurat zobaczyłam ten spodek i dlaczego...
Okej.
Nie, ja nie mówię teraz o spodku, tylko jak pudełko się przesuwało na stole.
A, o tym pudełku. Aha.
No.
No tak, no to jest fakt, tak?
No ale jaka była twoja reakcja?
No ja po prostu podeszłam do tego pudełka i zobaczyłam, co tam jest w środku, tak? Że może jakaś osoba zmarła, chce mi coś przekazać, coś ktoś z rodziny, tak?
I co tam było?
No i zobaczyłam w tym pudełku, były jakieś śrubki, jakieś kartki, jakieś zapisane numery jakieś.
Ty odnalazłaś w tym dla siebie jakąś informację, czy nie bardzo?
No po prostu tam był jakiś adres podany i numer telefonu, tak? Tylko już nie pamiętam dokładnie, co tam było napisane, bo to było dawno, tak? To było jakieś 6-7 lat temu, tak?
Mhm. No właśnie, a jaka jest intensywność tych, nie wiem, nawiedzeń, powiedzmy, tak jak tam mieszkacie?
No to się zdarza, no tak raz na miesiąc coś się zdarzy, raz na 2 miesiące, raz na miesiąc, różnie, że takie zjawiska tam po prostu się zdarzają.
Ale w jakimś określonym dniu, miesiąca? Czy
No nie, nie, to tak jakby nagle, tak? Jakby nagle, tak. No.
A ty wyczuwasz to jako, mówisz, dwie osoby, to kobietę i mężczyznę, czy co?
No tak, jakby to była kobieta i mężczyzna, tak?
Mhm, mhm.
No miałam ostatnio, to było niedawno, tak? I po prostu byłam sama w domu i był już bardzo późny wieczór i jakby byłam w pokoju dziennym, tak? I na materacu po prostu odpoczywałam, tak? I nikogo w domu nie było, bo sprawdzałam, tak? Później.
I jakby zobaczyłam w pokoju wejściowym od kuchni, między pokojem, zobaczyłam cień na ścianie. Jakby mężczyznę o długich włosach, tak? No i się przestraszyłam, tak? Po prostu już później byłam <laughs> bardzo zlękniona po prostu. Jak coś takiego zobaczyłam.
Ale powiedziałaś coś, czy...
Nie no, po prostu poszłam tam do kuchni, zapaliłam światło i to wszystko, tak?
Mhm. I to zniknęło?
I tak, i nagle zniknął ten cień.
Tak.
Kurczę, no to powiem ci, że
No i tak było, tak?
nie, no na pewno tak było, tylko kurde, no nie wiem.
Nie no, to jest jakiś rodzaj masochizmu, że wy tam siedzicie w tym domu.
No niestety.
Nie możecie się wyprowadzić stamtąd?
<laughs> Chyba tak. <laughs> Chyba tak, no.
No to Marta, jeszcze coś ci się przypomina?
No tak, przypomniało mi się, bo właśnie niedawno to było jakieś, nie wiem, pół roku temu. No po prostu włączyłam muzykę na telefonie i włączyłam Scorpionsów, tak? Nie wiem. No i po prostu jakby zapaliłam zapalniczkę, nie wiem, tak dla zabawy po prostu zaczęłam machać tą zapalniczką, tak jak się robi na koncertach. No i nagle coś obok mnie, to było przy oknie, tak, i 3 razy coś zapukało w parapet, tak, 3 razy po prostu, tak głośno. Tak koło mnie, to było koło mnie w parapet, jakby coś zapukało 3 razy. No i właśnie coś takiego mnie spotyka.
Wy planujecie się wyprowadzić z tego domu?
<laughs>
Planujecie się?
No chyba powinniśmy, bo jeżeli tam takie zjawiska się dzieją, to już to można się zamęczyć, tak, mieszkając tam.
No właśnie, to jest męczące, no.
Ale jakby
No męczące, tylko też sprzedaż tego mieszkania czy wynajęcie to nie jest takie proste, bo to jest skomplikowane, tak?
Mhm.
Bo na razie po prostu, że tak powiem, nie mamy, no nie mamy możliwości sprzedania mieszkania, bo no osoba z rodziny po prostu nie zgadza się na sprzedaż i no i tak to jest po prostu, no to jest skomplikowane i nie mamy możliwości sprzedania mieszkania, no przynajmniej na ten moment, tak?
Mhm, mhm. No dobrze, to zatem Adriana, przenosimy się na drugą stronę lustra.
nie, daj spokój, tyle emocji.
<laughs>
Marta, a co cenisz w mężczyźnie?
Co ja cenię w mężczyźnie? No przede wszystkim to, że znaczy ja lubię wartościowych po prostu mężczyzn taki.
Co jest dla ciebie taką wartością?
Tak, co to znaczy wartościowy?
No jeżeli ma jakieś zasady w życiu, jakieś wartości, którymi się kieruje, tak?
Na przykład jakimi?
No wartości, tak, że Bo po prostu tak jak, prawda, no mój mąż, tak, po prostu, że jest dobrym człowiekiem, tak, że tak, nie wiem, co powiedzieć tu jeszcze na ten temat, może nie chciałabym się na ten temat wypowiadać, tak, bo
No na przykład, że jest dobry, bo dba o ciebie, dba o twoje potrzeby, na przykład, nie wiem, robi ci rano kawę, albo, nie wiem, czasami zrobi śniadanie, albo kolację, albo obiad, albo cię gdzieś zawiezie, cokolwiek.
no tak, no to myślę, że każda kobieta chce, aby jej mężczyzna o nią dbał, tak, i to jest normalne.
Jasne. A dwie połówki jabłka, czy dwa naczynia pełne, które jak czasami się uleje, to jedno drugie uzupełni.
Zaraz, nie słyszę, co mówisz.
Dwie połówki jabłka czy dwa naczynia pełne, które jak jedno się uleje, to drugie się uzupełni.
Aha, to nie wiem, chyba dwa połówki jabłka chyba. Tak myślę.
Okej. A dlaczego?
Takie mam przekonanie po prostu, tak czuję.
Okej. A mówiłaś wcześniej, że znaczy, czy masz ulubioną książkę?
Książkę i ostatnio czytałam, to książkę dostałam od koleżanki, od Małgosi i po prostu ona w ogóle napisała tą książkę i to była astrologia, tak? I tam było opisane na przykład o różnych układach planet, tak? Że różne sekstyle są w gwiazdozbiorze, tak? Że i to też wpływa na pewne znaki zodiaku, tak? Ten układ planet pewnych i charakterystyka tych planet, tak? Jakie na przykład charakterystyka, tak? Że co oznaczają pewne planety, tak? Z czym się wiążą, tak?
Mhm. Lubisz astrologię?
Lubię, tak, lubię astrologię, tak.
Mhm.
A ty jesteś jaki znak zodiaku?
No ja jestem wodnik.
Mhm.
<laughs> No.
No tak, dopasujesz.
No.
<laughs>
<laughs> Tak.
Dlaczego?
No taki ma, wiesz, zainteresowania od sasa do lasa, jest sensytywna.
No tak.
No, taki wodnik typowy.
I interesuję też się psychologią, tak, lubię czytać psychologię, psychologią człowieka, tak, i interesujący mi się wydaje ten temat, tak.
Okej. Mhm. A wcześniej mówiłaś, że interesujesz się końmi.
A z takiej...
To znaczy, że masz konia, jeździsz koniem?
O, nie mam konia, bo <laughs> nie jestem zbyt zamożną osobą i nie stać mnie po prostu na kupno konia, tak, czy po prostu trzymanie w jakiejś stajni, takie opłacanie, tak, Miejsca po prostu kogoś, tak?
No okej.
I
Ale jeździsz teraz, czy teraz nie?
no ostatnio nie jeżdżę, tak? Bo kiedyś bardzo dużo jeździłam konno i bardzo lubiłam jeździć konno i no to jest moja pasja, bo ja bardzo kocham konie, tak?
Nie, no bo właśnie, no właśnie o to chodzi, że nie musisz mieć konia, ale ty jeździsz właśnie konno. Super.
No ostatnio nie, po prostu no życie, tak? Po prostu trzeba,
Jasne, jasne.
nie wiem, jakieś, każdy ma jakieś obowiązki, tak? W życiu.
Mhm. A czy masz swój autorytet?
Autorytet. Czy ja mam swój autorytet? Powiem szczerze, że nie mam żadnego autorytetu tak naprawdę. Nie, nie, nie mam autorytetu.
Okej.
Nie wiem, nie wiem, co by mogło być moim autorytetem, tak?
Nie, mama, tato, ktoś z rodziny, przyjaciel, jakaś osoba fikcyjna.
No to jak już to autorytet, tak? No to no pewnie mój partner, tak? Jest dla mnie autorytetem, tak? Przede wszystkim.
Takiej odpowiedzi jeszcze nie było. <laughs> To bardzo
Nie.
Nie?
miła odpowiedź, tak. Nie, no to <laughs> warto było pomęczyć, to się partner ucieszy. No dobrze, a plany na przyszłość masz jakie?
Aha.
No tak, marzenia, no to marzeń mam dużo, ale
Takie marzeniowe. No nie podważaj, niech się dzieją, <laughs> no.
<laughs> czy mam szansę je spełnić, tak? Bo no nie ukrywam, że chciałabym wygrać na loterii, to prawie jak <laughs> każdy, tak? By chciał być krezusem, tak? Ale przede wszystkim to chciałabym wygrać na loterii już nie ze względu na jakieś życie w luksusie, tak? Ale po prostu aby pomagać dzieciom w hospicjach, tak? Czy jakimś konie ratować po prostu, które po prostu, no, że tak powiem, idą do rzeźni, tak? I jakoś wykupywać te konie, pomagać bezpańskim zwierzętom, czy w ogóle jakąś działalność charytatywną prowadzić, tak? A nie pławić się w luksusie, tak? Bo nie jest to dla mnie po prostu jakimś priorytetem, tak?
A co jest?
Co jest dla mnie priorytetem? No po prostu życie, po prostu, aby mieć po prostu zasady w życiu swoje i kierować się własnymi wartościami, tak? Po prostu w życiu.
Jeszcze mi powiedz taka rzecz, mi jeszcze przyszła do głowy, ty masz jakąś historię rodzinną, którą babcia albo, nie wiem, tam mama opowiadała jakąś taką właśnie z duchem albo z czymś?
To nie, nie, nie.
To nie, to nie było u ciebie, to dopiero pierwsza.
Nikt z rodziny mi nic takiego, tak, nic mi takiego nie mówił, tak?
Masz takie akcje.
Znaczy, no, moja mama jest ateistką, babcia jest wierząca, jest katoliczką.
Ale nie, nigdy mi nie opowiadały jakoś na ten temat, nic nie mówiły o czymś takim.
Mhm. Rozumiem. No dobrze. To dziękujemy Ci bardzo, Marta, naprawdę. No, nie zazdrościmy Ci jakby miejsca, w którym <laughs> mieszkasz, ale ciekawie się tego słuchało. Moi drodzy, jak Wam się podobało, zalajkujcie, zasubskrybujcie, a my widzimy się za tydzień.
No.
A jeśli chcecie podzielić się swoją historią z nami, zapraszamy po drugiej stronie lustra2022@gmail.com. Dziękujemy Ci, Marta, i zapraszamy ponownie.